Wieje nadal. Tak samo. Dzisiaj basen wcześniej. Atakujemy. Proszę. Do dzieła.
Do
I oby tam było pusto. Myślę, że tą strategiczną miejscówkę musimy tam sobie przykukać.
O, cześć zaraz, no.
Przy tym jeszcze właśnie tym, co się zmienia kolor, co Władek mówił, że chce wejść do tej wanny.
Tak, bo tam widać wszędzie.
Co się kolor zmienia. Tak, i tam widać i dzieci na basenie, i jacuzzi.
Tędy mamy.
<clears throat> Wiwi windą? No tak, tam to jedziemy windą.
Że teraz nie będzie tak dużo.
Winda jest.
No to już, przytrzymajcie ją.
Chodzimy?
Łogiń, tak. Bang, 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 bang.
Na -1.
No, o, zobaczcie, zrobimy sobie zdjęcie. Tam spójrzcie wszyscy. Hej. Jakieś uśmiechy czy coś? No i pięknie. Aż nic nie mięknie.
A teraz to jest na 0. Jak?
Chcesz tę furę oglądać czy później?
A to ty na zero, Władek?
Nie, Klara!
Mieliśmy jechać na dół.
Nie, nie wcisnęliśmy na 0 nawet. Klara wcisnęło. No ale przez przypadek.
Mhm. A no to się nie liczy.
I tak, i tak, i tak by się zatrzymała na 0. Bo się zepsuje.
Max?
5.
Się zepsuje.
0 max 6. Ja nie wiem.
Dobrze, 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 dobrze.
Jak on to powiedział wtedy?
Niech ona mnie nie szarpie.
Niech ona mnie nie szarpie.
Jak ona mnie nie szur.
Przestań szarpać.
No, będzie coś. Dobra, jesteśmy.
Idziemy.
Poziom 1.
No tu siedzi przecież.
A tu jest parking. To ja idę z Władkiem. Chcesz, Władek, zobaczyć?
Tylko tak szybko, bo nie mam koszulki.
Dobra. Czekaj, tylko dla personelu. Tak, tu jest chyba ten garaż.
Tak.
Jest? Czekaj, czekaj. O, tak. Dobra, no to szukaj. Widzisz naszą BMW? No. Chodź. Tam stoi Fiat.
Ale nie musisz mi podpowiadać.
Ale zarąbista ta BMW.
Jak?
Czad. Tam stoi, widzisz? Bezwzględnie.
Tak wyglądały. I się malowało wodą.
No i to jest pięknie teraz. Zarąbiście. Uwaga, spójrzcie. Dobra. Czadowo. Spójrzcie teraz, halo. O, miodzio, miodzio, miodzio. Dobrze. Odstawiam telefon i wchodzę tu do was, dobra?
Zapraszamy.
Dobrze.